Hej, cześć, witajcie, z tej strony Słaby. Jak widzicie, to jest mój pierwszy odcinek, to jest taki vlog, audio vlog, w którym wam wszystko powiem, co i jak będzie na moim kanale. Myślę, że to będzie no, różne gry, przede wszystkim gry. Myślę, że większość osób, które będą mnie oglądać, będą graczami, więc będę... Dam wam ankietę w opisie, jaką grę byście chcieli. Mam C S G O, mam SimCity pięć, mam jeszcze Lola, ale w to nie umiem grać, w C S A zbytnio też, nieważne. Mam Darkazang, mam FIFA czternaście, w którą też nie umiem grać. Co ja tu jeszcze mam? Simsy trzy, do tego się nie przyznaję, nieważne. Um, mam jeszcze Stronghold Legends. Nie, tego nie mam. Nieważne. <laughs> E, Skilla mam. E, Skill Special Force dwa. No, myślę, że fajna gierka. No to e, tyle co do gier. E, co do innych filmów, vlogi. Myślę, że na ten temat to nie za bardzo. E, niezbyt chciałbym robić vlogów na razie, bo wiecie, prywatność, te sprawy. Mam brzydką mordę, wiecie. No więc, e, e, jeżeli będziecie chcieli jakąś, jakąkolwiek grę z tych, co wymieniłem, ewentualnie Minecraft, e, <laughs> e, to piszcie na, w komentarzach i polecajcie ten film, niech więcej osób zobaczy. Ja postaram się nagrać za, za niedługo, zaraz na, za, za, zacznę coś nagrywać i do was ten wrócę, Jezu, wrócę. Mm. I wrzucę coś na kanał i jak się to spodoba, to będziemy grać w to dalej. Myślę, że zrobię małą serię z Minecraft, jak będziecie chcieli. Lubię w tę grę grać, nieważne. Ja nic nie umiem grać. Taki chuj jestem. Znaczy... Pip! <laughs> Dobra, to ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, oceniania filmu. Znaczy, tu nie ma nic do oceniania. Rozprzestrzeniajcie film, żeby jak, naj, jak najwięcej osób go zobaczyło i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.